Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak można zrobić uda kaczki z indyka udem. Nawet można usmażyć to razem, udusić z udami od kurczaka, bo zależy kto co lubi. I proszę zobaczyć, ja tutaj mam uda kaczki i udo, ta dolna część indyka. I to chcę Wam dzisiaj pokazać. Proszę zobaczyć, dzień wcześniej przyprawiłam, tak to już wygląda, z przyprawami. Widzicie? Tak, tu jest czosnek i cebulka. I dlatego pomyślałam sobie, że dzisiaj Wam pokażę, że można również mieszane rzeczy razem udusić, żebyście o tym wiedzieli, że tak może być. I oczywiście dla tych moich niedowiarków pokażę również, że tutaj również może być taka ładna skórka usmażona, chrupiąca, brązowa. E, <laughs> ktoś, kto mi mówił właśnie, że ładnie dopieczona w piekarniku. Nie, nie jest dopiekana w piekarniku. I to chcę pokazać. Rozgrzewamy z dwie, trzy łyżki oleju. Tutaj również było przyprawione i była łyżka oleju na noc. Ja nawiążę do tych moich dwóch filmików. Jednego, gdzie mam same uda z indyka i raz, gdzie mam same uda z kaczki. A więc bierzemy i troszeczkę je obtaczamy. I kładziemy szybciutko na patelnię, żeby one się ładnie tak dość brązowo usmażyły. Tu jest ta resztka, proszę zobaczyć. Jak to się obsmaży, na koniec wrzucamy te cebulę i czosnek razem. Tu poddusi się z dwie trzy minutki i przykrywamy tą kaczkę. I zostawiamy na tej części, co jest skóra. Ona już się ładnie tutaj podsmażyła. Dajemy kawałki jabłka całego, ale bez środku. I teraz przykrywam pokrywką. Nastawiam na czas na godzinę i piętnaście minut, ale po czterdziestu pięciu minutach wchodzę i patrzę, jak ona wygląda. Możliwe, że jeszcze raz muszę udo, e, z tego, z indyka obrócić. Możliwe, że też kaczkę obrócę. Zobaczymy, pokażę Wam, ale zaraz trzeba jeszcze obrócić. A więc gdybyśmy mieli, e, udo również z kurczaka, możemy dołożyć jedno, dwa udo kurczaka. Może być w takim czymś, może być nawet na dużej patelni smażone, też się usmaży. To, co najważniejsze teraz jest, proszę zobaczyć, Że po dwóch, trzech minutach ta para się zbierze i od razu musimy zredukować z dziewięciu na trzy, czyli o dwie trzecie gdzieś. I ona na wolnym ogniu Wam się dusi. A jeżeli Wam by zostało coś za dużo, bardzo proszę, zmielcie to i zróbcie z tego pierożki. Macie również na moim kanale. Już robiłam nieraz. Naprawdę, obojętnie kto jadł te pierożki, powiedział, że rewelacja. A więc zapraszam również. I zmniejszyłam siedemdziesiąt cztery minutki, tu mam na trzy. I we własnym, i ona się teraz dusi we własnym sosie. Gdybyście widzieli, że Wam się pali czy coś, podkrywajcie jeszcze, bo zanim się zmniejszy temperatura, to weźcie na przykład jeszcze raz ją obróćcie. Proszę zobaczyć, takie ładne uda już są. Ale temperatura zaraz opadnie i one będą się tylko i wyłącznie dusić. Tak to wygląda. Jeszcze raz Wam pokażę. Obracamy, czekamy czterdzieści pięć minut. Możemy to uda na koniec jeszcze raz obrócić. Pomyślałam sobie, że Wam to jeszcze pokażę, że ona już się tylko dusi. Widzicie, na wolnym ogniu. Już nie szczela, nie jest głośno, a więc ona na wolnym ogniu się dusi, dochodzi do siebie. I proszę zobaczyć, niecała godzina mija już. Weszłam, żeby obrócić te kaczki. I to indyka mięsko, czy to mięso z indyka. Jeszcze takie jest jakby troszeczkę niegotowe, ale niech to będzie sobie teraz na tej stronie, co jest skóra. Pięknie pachnie jabłkiem. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Jest tylko troszeczkę sosu. My nawet możemy teraz lekko uchylić. Teraz możemy leciutko uchylić. To musi teraz troszeczkę jakby odparować. Jak mieliśmy na trzy, możemy dać na cztery. I proszę teraz tą końcówkę pilnować, ponieważ jak to odparuje, że Wam za szybko nie odparowało i żeby się Wam przypaliła ta kaczka, bo by było szkoda tej pracy. I teraz pokażę Wam te udka, jak one wyglądają. Tu jest to z indyka, proszę zobaczyć, a to są udka z tej kaczki. I tak wygląda.
Tutaj proszę zobaczyć, są jeszcze kawałki tego jabłka. Kto lubi, może sobie też dać tutaj kaczki obok. Możemy podawać um, z chrzanem, z buraczkami, z, z różnymi jakimiś jagodami, czy z marmoladą śliwkową. Tak wyglądają te uda. Proszę zobaczyć, jak pięknie soczyste. Nie są suche przede wszystkim i naprawdę ta kaczka jest po prostu pyszna. Tak wygląda. Mam nadzieję, że to widać. I możemy już próbować tą kaczkę. Proszę zobaczyć, jak ona jest krucha. A więc sama prawie, że wszystko odchodzi. Nie to, że się rozłazi, ale jest jeszcze, kos-, jest jeszcze konsystencja super. Proszę zobaczyć. Naprawdę jest, na pewno będzie dobrze smakowało. Teraz spróbujemy. Mm. Po prostu, po prostu pyszna. Uwierzcie mi, że naprawdę duszona na patelni, tak jak widzicie, ten tłuszcz na koniec został. Można sobie polać, jak ktoś chce, z ziemniakami, czy po czymkolwiek, z czym chcecie to jeść, czy z bagietką, czy z surówką. Naprawdę pyszne. Jeszcze może Wam pokażę od indyka udo. Mmm, pycha. Gdyby tutaj było również udo z kurczaka, też również dobrze by smakowało. Proszę zobaczyć, jak ono wygląda. Prawie, prawie odpada, tutaj jest takie kruche. Proszę zobaczyć, soczysta, mięciutka, naprawdę smaczna. Mm. A więc zakręciłam się, mam już talerz i robimy zdjęcie tej kaczki. Myślę, że starczy do zdjęcia. Tak wyglądają te uda drobiowe z indyka i z kaczki. Dziękuję Państwu bardzo i jeszcze raz do widzenia. A więc żegnam się z Wami jeszcze raz. Uwierzcie, pyszne. Zróbcie, udowodnię Wam, że naprawdę kaczka duszona na patelni jest nawet jeszcze lepsza niż pieczona w piekarniku. Jest soczysta, nie trzeba oblewać, nie trzeba przewracać sto razy. Raz, dwa razy obrócicie pod koniec duszenia. Wystarczy.
A więc dziękuję jeszcze raz za uwagę i do widzenia.